Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy fragment, w którym to Pan Jezus mówi do nas: proście, a otrzymacie. I pewnie kiedy słyszymy te słowa proście, a otrzymacie, pierwsza myśl, jaka przychodzi, no a dlaczego jest tak, że wielokrotnie o coś w życiu prosiłem, o coś Pana Boga błagałem i tego nie otrzymałem? I kochani, my często czytając fragment Ewangelii, kiedy słyszymy dobre słowa dla nas, na nich się zatrzymujemy. Ale Jezus mówi dzisiaj dalej w Ewangelii, że proście o to, co dobre dla was. Proście o to, co dobre dla mojego Ojca, a to na pewno otrzymacie. Czyli chce nam powiedzieć, że Bóg daje, kochający Bóg daje swoim dzieciom to, o co proszą, ale daje im to, co jest im konieczne do życia, co jest do życia potrzebne. Nie spełnia naszych zachcianek, nie spełnia naszych chwilówek, nie spełnia tego, że w danym momencie wydaje nam się, że to, o co prosimy, jest nam do życia konieczne. Pan Bóg daje człowiekowi to dobro, które jest mu potrzebne do wybawienia, do zbawienia, do tego, aby wypełnić Boży plan względem każdego z nas. Dlatego nie zniechęcajmy się, jeśli o coś prosimy i okazuje się, że tego nie otrzymujemy, bo widocznie w danym momencie tego aż tak bardzo do życia nie potrzebujemy. Pan Bóg jest dzisiaj porównany w Ewangelii do kochającego Ojca, tutaj tego ziemskiego, który nie odmawia dzieciom tego, co dzieciom jest potrzebne do życia. Tak samo jest z Bogiem. Jeżeli prosimy o to, co jest nam do życia potrzebne, zawsze Bóg to nam daje. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Dobrego dnia. Pozdrawiam. Z Bogiem.